Dobra, siedzę sobie aktualnie już przy moim oknie, skończyłem nagrywać. Z tego miejsca chciałbym serdeczne życzenia urodzinowe złożyć mojej koleżance Natalii, która ma dzisiaj urodziny, hurra! Możecie wpadać na jej Instagrama tak naprawdę, promuję go tylko dlatego, że ma dzisiaj urodziny. Ona nawet nie wie, że promuję Instagrama, także to będzie też fajna niespodzianka i ja się będę bardzo cieszył, jeśli się uśmiechnie. Wrzuć w komentarzu tylko serduszka, tak żeby było wiadomo, że to są jednak życzenia takie dla Natalii. I tyle. Cieszmy się wszyscy, hura. Nie potrafię składać życzeń. Patrz. Tam się... Tam. No dobra, to się nie wita. Siemanko, ja jestem Rowashi, a w dzisiejszym odcinku postanowiłem pokazać Ci, a raczej przedstawić Ci listę 10 rzeczy, które przydadzą Ci się na MEETUP 2019. Zapraszam do oglądania. Dobra, jeszcze wpadaj na mojego Instagrama, który teraz wyświetla się tutaj, jest to już któryś dzień, kiedy nie chce mi się go animować, ale w sumie to mniejsza o to. Po prostu wpadaj na mojego Instagrama, @rowashi_ i wszystko będzie fajnie. Koniec. Dobra, także listę, którą chciałbym Ci dzisiaj przedstawić, mam tutaj zapisaną, także w sumie to bez zbędnego przedłużania, postaram się, żeby to był krótki film. Po prostu chcę Ci przedstawić każde 10 rzeczy i jeszcze je krótko opisać, też wyjaśnić, dlaczego akurat te, a dlaczego nie inne i tak dalej, i tak dalej. Dobra, pierwszą rzeczą, która Ci się przede wszystkim przyda na MEETUP, jest to plecak worek. A plecak worek przyda Ci się dlatego, żeby po prostu schować tam różne rzeczy, jakie sobie na przykład zakupisz w sklepie u twórców i tak dalej, i tak dalej. Poza tym też plecak worek jest bardzo wygodną alternatywą w porównaniu do normalnych plecaków, ponieważ masz w plecaku worku bardzo wygodne sznurki. Miałem plecak worek rok temu, więc wiem też z doświadczenia, że naprawdę plecak worek jest taką bardzo przydatną, nie wiem jak to nazwać, saszetką. Szczerze, nie mam pojęcia, <laughs> jak to nazwać. Na drugiej pozycji znajdują się zeszyty. Tak, zeszyty i tutaj też trzeba nadmienić, że najlepsze i najlepiej prezentujące się są zeszyty czyste, czyli po prostu kartki nie mają ani kratek, ani linii, ani marginesów, nic nie mają na sobie. Dobra, trzecią przydatną rzeczą na tej liście są markery. Tak, przede wszystkim warto wziąć sobie markery i to tak naprawdę z dwóch względów. Po pierwsze, długopisy są zbyt cienkie i słabo widać autografy i ciężko też się podpisuje. A po drugie, marker to najlepiej czarny i czarny jest bardzo dobrze widoczny. Markery są grube, co też poprawia walory estetyki samych autografów. Poza tym twórcom też się łatwiej podpisuje właśnie markerami, także miejmy to na uwadze.
Kolejna rzecz, co ci się przyda, to telefon. Tak, wiem, że to raczej jest normalne, bo każdy weźmie ze sobą telefon, ale uwierz mi, czasami może się przydać. Nawet w takich nagłych sytuacjach, jak na przykład, nie wiem, będziesz wychodzić akurat z eventu i nie wiem, i coś się stanie. Oby nie, oby nie, ale jakby coś się stało, no to lepiej mieć ze sobą telefon, żeby zadzwonić po tą karetkę, policję czy coś. A jeśli chodzi o tak stricte mieć telefon na meetupie, no to to też się bardzo przydaje, ponieważ tak naprawdę na telefonie zrobisz Instastory, wyślesz snapa i tak dalej, i tak dalej ze swoimi ulubionymi twórcami. Dobra, pozycja piąta to dokument tożsamości. Tak, przyda ci się jakikolwiek dokument tożsamości. Najlepiej, żeby to była legitymacja albo dowód. To są takie chyba najbardziej rozsądne opcje, ponieważ nie wiem w sumie, czy paszport by brali pod uwagę, ale myślę, że tak. Na pozycji szóstej znalazły się u mnie pieniądze. Pieniądze też są bardzo przydatne. I jest tutaj kilka argumentów za tym, żeby jednak wziąć tam kilka złotych. Po pierwsze, jeśli chce się kupić coś od twórców, którzy mają własny sklep, a z tego co wiem, ekipa Friza ma mieć naprawdę duży sklepik, taki większy kiosk. Także ja tam na pewno coś sobie kupię. A pewnie ten breloczek, bo mi się strasznie podobają. W każdym bądź razie tak, pieniądze na jakieś gadżety od twórców. Poza tym, jeśli dojeżdżasz, no to na jakiś tramwaj albo coś też, żeby dojechać pod Tauron Arenę. Z tego co wiem, to też parking jest płatny, no to także też tutaj trzeba mieć to na uwadze. No i jeszcze pieniądze mogą ci się przydać na strefę gastro, która też tam będzie i tam też będzie można sobie zjeść i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj akurat jeśli chodzi o jedzenie i picie, to nie trzeba się martwić, tylko weź ze sobą pieniądze. Dobra, ogólnie przerwało mi się nagrywanie, bo dzwonił do mnie Miłosz, nowy youtuber, który ma swojego Instagrama, @misiek0403, także serdecznie też zapraszam do niego i tak naprawdę promuję go tylko dlatego, że do mnie zadzwonił i nie prosił o to. W sumie chciał się tylko pochwalić jedną rzeczą, ale nie będę jej mówił, ponieważ jest to rzecz prywatna. Pozycja siódma jest to bilet. Bilet jest rzeczą tak naprawdę obowiązkową, jeśli chcesz wejść na teren eventu przed 12:30, ponieważ z tego co pamiętam o 12:30 rozpoczyna się wpuszczanie ludzi tych, co stoją w tym długim wężyku. W tym długim wężyku przy samym wejściu Tauron Areny, także bilet tutaj naprawdę musisz mieć. I do tego jest pewien disclaimer. Należy uważać, przede wszystkim jeśli ty fałszowałeś bądź fałszowałaś bilet, to nie wejdziesz na teren eventu, tak czy siak. Dobra, na ósmej pozycji to, co ci się może przydać, to powerbank i kabel do ładowania telefonu, albo aparatu, albo czegokolwiek. Z plecaka. Jeśli nie oglądałeś tego filmu, gdzie unboxowałem ten plecak, no to serdecznie zapraszam cię do karty tutaj.
Jezus, mam nadzieję, że tutaj. A jeszcze taka sprawa, jeśli nie masz powerbanka, no to nie masz się co martwić, ponieważ w Tauron Arenie będą albo są już postawione kolumny do ładowania z ładowarką indukcyjną i z wszystkimi rodzajami kabli do ładowania. Chociaż wydaje mi się, że nie dali tam ładowarki do Nokii 3310, ale ja się nie znam. Dobra, zbliżamy się do końca tej listy, ponieważ jesteśmy na dziewiątej pozycji. Na dziewiątej pozycji znalazł się pewien przedmiot, którego wydaje mi się, że nikt by nie wziął pod uwagę, gdybym ja nie robił listy o 21, czy tam 20:30, coś takiego robiłem tą listę. W każdym bądź razie tą rzeczą jest dezodorant, tak. Uwierz mi, naprawdę dezodorant ci się może przydać, ponieważ jest tam tłum, jest tam strasznie duszno, nazwijmy rzeczy po imieniu, nie chcesz po prostu śmierdzieć, taka jest sprawa. Także tak to wygląda, także naprawdę warto się zaopatrzyć w jakiś mały dezodorant, ale nie bierz zapalniczki, żeby nie zrobić tam, wiesz, miotacza ognia, no tego nie chcemy, nie? Dobra, dziesiąta i ostatnia pozycja, to już mogę zamknąć laptopa, tylko dlatego, że tą dziesiątą pozycję chciałbym, abyś ty uzupełnił bądź uzupełniła. Chciałbym się dowiedzieć po prostu, co ty byś wziął bądź wzięła na meetup. Nieważne, czy tegoroczny, czy za kilka lat, co ty byś po prostu spakował bądź spakowała. Ja jestem tego ciekaw, jestem otwarty na wasze propozycje. W każdym bądź razie to by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że ten film ci się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostaw lajka. A jeśli jesteś tutaj nowy bądź nowa, to zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu hashtag Meetup 2019, a wtedy też przypnę ci serduszko. Tymczasem już bez zbędnego przedłużania, dzięki serdeczne za oglądanie, na razie i cześć!